Cóż to za akcja? Proszę mi powiedzieć więcej o tej akcji.
Miasto dom. Miasto to też pana dom. I chodzi o to, że zachęcamy wszystkich właścicieli czworonogów do tego, aby wyprowadzając swoje psy na spacer, wyrzucały to, co te psy narobią, do koszy. I tak naprawdę...
Bardzo fajna akcja. Już jestem za.
Tak, i tak naprawdę większość ludzi nie zdaje sobie z tego sprawy, że tak naprawdę nie trzeba do specjalnie oznakowanych pojemników, że tak powiem, tych fekaliów wyrzucać, tylko można to wyrzucić do każdego kosza przeznaczonego na śmieci mieszane.
Mm.
Nie można wyrzucać tylko do tych koszy przeznaczonych na szkło, papier lub plastik, a tak naprawdę każdy kosz się do tego nadaje.
Dokładnie. I jak ta akcja idzie w ogóle, jeżeli chodzi o uświadamianie?
Na Państwa osiedlu super.
Tak?
Wszyscy są bardzo otwarci i my jeździmy po wszystkich osiedlach w Lublinie.
A to gdzieś jeszcze byliście, tak? O,
Wszystkich.
Tak.
fajna akcja. I to tak z tym samym
Tak sobie. Tak.
Tak,
sprzętem, tak?
Tak.
całe to zabieramy, pakujemy w busa i jedziemy.
U nas jest jak w domu, wszyscy mogą wejść. Jest.
Rewelacja, wiesz?
Jestem tatą trzech synów, mieszkam tutaj na osiedlu Skarpa. Mam na imię Przemek i chciałem bardzo serdecznie zaapelować do właścicieli, do wszystkich właścicieli czworonogów i innych zwierząt o to, żeby byli tak uprzejmi i sprzątali po nich przede wszystkim kupy, bo tu w przestrzeni takiej miejskiej ciężko jest po prostu cieszyć się zielenią, chodnikami i takimi chwilami jak teraz, jeżeli trzeba omijać psie bobki i na każdym kroku uważać, czy dziecko już się upaprało w tym, czy jeszcze nie. Także bardzo serdecznie proszę, właściciele czworonogów, psiarze, sprzątajcie po swoich psach. Dzięki.
Słuchajcie, więcej takich akcji w ogóle, jeżeli chodzi o uświadamianie pewnych rzeczy ludziom, co są dla niektórych oczywiste, tak?
No tak.
Jak na przykład, no właśnie, ustąp pani starszej miejsce, tak? Schorowanej kobiecie w ciąży i tak dalej, no to przecież to powinna być reakcja normalna.
Dokładnie.
Więc wydaje mi się, że takie akcje, tudzież właśnie zrób za to, co czworonóg nie może zrobić za ciebie, tak? <laughs> No bo gdyby był na twoim miejscu, to chyba by to zrobił, gdybyś to sam zrobił. Więc akcja prima sort. Bardzo fajnie, fajnie, że tutaj jesteście. No i powiem szczerze, bardzo mnie bawi.